Hej kochani, witajcie, witajcie w kolejnym drapingu, już trzecim z tej serii i przechodzimy do drapania trzeciej zdrapki, tej drogiej, drogiej, strasznie drogiej zdrapki. Jak widzieliście, w pierwszym odcinku była trafiona, w drugim była też trafiona i odkryta sto koron, a zobaczymy, jak pójdzie nam w zdrapce numer trzy. Także przejdźmy do zdrapywania moich szczęśliwych numerków. Mam dwadzieścia sześć, trzydzieści, trzydzieści dwa, czterdzieści dwa, piętnaście, jeden, dwadzieścia cztery i dwadzieścia jeden. Przybliżymy, żebyście troszkę lepiej widzieli. Tyk. Ok. trzydzieści dwa. Ok, dobra. No to pierwsze drapiemy. Pierwsze okienko. Mamy tutaj dziewiętnaście. Kolejne okienko dwadzieścia osiem. Trzecie czterdzieści osiem. Czwarte czternaście. Była piętnastka. I pod czternastką było pięćset koron. Ok, kolejne dwadzieścia trzy. Kolejne trzydzieści, czterdzieści cztery, cztery, dwadzieścia dziewięć. Tutaj był milion koron. A czemu ja nie miałem dwadzieścia dziewięć? Milion koron, tut, tut. Ale niestety nie dla mnie. Chociaż może jeszcze gdzieś tutaj się znajdzie, kto wie. Kolejna liczba trzydzieści sześć, nie mamy takiej liczby. czterdzieści trzy, mieliśmy czterdzieści dwa, też obok. Tutaj było pięćdziesiąt tysięcy, też byłoby fajnie taką premię zgarnąć. W sumie każdą premię fajnie zgarnąć, prawda? czterdzieści, też nie moja. I ostatni rządek, czterdzieści jeden, mieliśmy czterdzieści dwa obok i tutaj był tysiączek albo tysiaczek, jak kto woli. Kolejna liczba trzydzieści dziewięć, szesnaście było piętnaście, a tutaj mamy premię w wysokości dwustu koron, ale to niestety też nie dla mnie. I uwaga, uwaga, ostatnia premia, ostatnie okno do zdrapania i tu mamy numer trzydzieści osiem i tutaj był, było pięć tysięcy. Także niestety trzecia zdrapka jest pusta. Ale sprawdźmy tą pierwszą, którą mieliśmy w pierwszym odcinku. To była ta, dała nam stówkę, sto koron. Trochę oddalę, żeby było lepiej troszkę widać. Ok, tutaj było sto koron. Ta była, to była zdrapka, którą drapaliśmy przed chwilą. No i tu jest ta mała niewiadoma.
A niewiadomą w tej zdrapce jest numer dwadzieścia siedem. No to sprawdźmy, co nam daje dwadzieścia siedem. Tu, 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 ru, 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 tu, tu, tu. Niestety albo istety, tylko sto koron. No ale lepiej mieć stówkę jak nic w sumie. Także wydaliśmy na całą zdra-, na ten draping, y, trzysta koron, a odzyskaliśmy dwieście, czyli niestety, niestety mamy stówkę do tyłu. Ale to ża-, żaden problem, oczywiście będziemy drapali dalej i będziemy dalej nakręcali jakieś fajne filmiki. Także dzięki Wam za uwagę, życzę Wam fajnego wieczorku i udanego kolejnego weekendu i tygodnia. Heja!
And all I wanna do.